Cześć, z tej strony Krzysiek K M Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie, na którym kontynuujemy rozważania odnośnie szablonów funkcji o zmiennej liczbie parametrów. Przechodzimy do kodu. E, Na poprzednim filmie związanym z tą tematyką, na który Was gorąco zapraszam, omówiłem, w jaki sposób definiować funkcję, która posiada zmienną liczbę parametrów, a także pokazałem Wam przykłady tworzenia i wywo-, przede wszystkim wywoływania takiej funkcji o przeróżnej liczbie parametrów i przetwarzania tych parametrów. Teraz pokażemy sobie kolejny sposób, sposób, w którym chcę zaprezentować Wam instrukcję if const expression, która pozwoli sprawdzać warunek, który podamy tej instrukcji już na etapie kompilacji. Taka jest właśnie rola if const expression, czyli w odróżnieniu od zwykłego ifa, który działa sobie w runtime, ten if działa już na etapie kompilacji. I tu właśnie przyda nam się to, żeby troszeczkę skrócić mechanizm przetwarzania parametrów takiego szablonu funkcji o zmiennej liczbie parametrów, żebyśmy nie musieli pisać tej drugiej funkcji, która nie posiada argumentów. Jeżeli pamiętacie ten pierwszy film, na którym pokazywałem właśnie funkcję getParams, to tam musiałem oprócz tej funkcji właściwej napisać funkcję bezargumentową getParams, która będzie wywoływana na samym końcu po to, żeby przerwać ciąg wywołań pseudorekurencyjnych, które tam miały miejsce. Tutaj natomiast zauważcie, mamy już tylko jedną wersję funkcji getParams i ona w zupełności wystarczy. Jak to działa? Na początek, no oczywiście mamy tutaj szablon o zmiennej liczbie parametrów, tak jak poprzednio. Ten sam nagłówek, można powiedzieć, jak w poprzednim przypadku. Takie samo przetwarzanie elementu, który przychodzi jako pierwszy argument po lewej, odwołanie do ilości elementów, które przychodzą w pakiecie przekazanym jako drugi argument, ale tym razem w tej funkcji mamy właśnie if const expression. W tym przypadku ten if sprawdza nam, czy size of, czyli ilość elementów pakietu, jest większa od zera. Jeżeli tak, to wywołujemy kolejną wersję funkcji getParams, przekazując właśnie ten pakiet, co spowoduje, że przy tym kolejnym wywołaniu znowu z tego pakietu zostanie wywołana pierwsza, y, pierwszy parametr, a reszta zostanie przekazana w kolejnym wywołaniu i tak będziemy schodzić z tą ilością tych elementów aż do zera, a kiedy będzie zero, ten if nie zajdzie, no i skończy nam się kolejny ciąg wywołań funkcji getParams. Na czym polega mm, idea, czy też gdzie tkwi szkopuł, dlaczego ten if możemy tu użyć i dlaczego to faktycznie już na etapie kompilacji wywoła nam, czy też przygotuje wszystkie potrzebne wersje funkcji getParams? Otóż If const expression, żeby mógł działać na etapie kompilacji, musi mieć warunek, który również jest wyrażeniem const expression. W tym przypadku na szczęście size of z trzema kropkami, czyli ta wersja instrukcji operatora size of, która jest gotowa, żeby pracować z pakietem e, szablonu funkcji, ona zwraca const expression. Czyli już na etapie kompilacji będzie wiadomo, ile wynosi ilość elementów pakietu i kiedy mechanizm będzie generował kolejne wersje wywołań funkcji getParams dla tego szablonu, to już na etapie kompilacji ten if const expression będzie wiedział, kiedy ma przestać mm, takiego generowania dokonywać. I na tej zasadzie możemy zakończyć cykl wywołań funkcji getParams. W taki sposób, widzicie, uprościliśmy sobie sprawę tym jednym prostym wywołaniem, tą jedną prostą wersją instrukcji if, która weszła w C plus plus siedemnaście. Jeżeli chodzi o samo wywołanie, no to jest tak jak przedtem, tak jak w poprzednim przypadku, dlatego teraz jedyne, co zobaczymy, no to oczywiście kolejne wywołania mm, kolejnych parametrów, czyli Adam, Ewa dziesięć i dwadzieścia. W tym też kawałku kodu przygotowałem dla Was praktyczny przykład użycia takiej funkcji szablonowej o zmiennej ilości parametrów. W tym przypadku pozwoliłem sobie napisać mały kawałek kodu, który znajdzie największy element z podanego e, ciągu parametrów. Tak naprawdę chodzi oczywiście o tą funkcję, to tutaj ukryta jest funkcja o zmiennej ilości parametrów, funkcja szablonowa. I jak widzicie, postać tej funkcji jest już nam dość znana. No ewentualnie pozwoliłem sobie tutaj, jak widzicie, na potrzeby dyskusji nie zwracam uwagi, czy to ma być const, const referencja. Tutaj zastanawialibyśmy się nad tym już na etapie pisania projektów, natomiast tutaj przyjmijmy, że jest nam wszystko jedno, czy będzie przekazywanie przez stałą referencję, czy przez kopię, aczkolwiek wiemy, że to wszystko jedno nie jest. W każdym razie teraz w tej funkcji findMax mam przekazywanie pierwszego elementu przez stałą referencję i później resztę elementów z pakietu, które będziemy rozbijać w ten sam sposób, jak tłumaczyłem Wam do tej pory. I mamy również przygotowaną pomocniczą funkcję findMaxElement, która przy wykorzystaniu prostego trójargumentowego operatora warunkowego zwróci nam większą z dwóch wartości U jeden lub U dwa. I jeżeli już przechodzimy do samego wywołania findMax, to za każdym razem będziemy sprawdzali, czy sizeOf od właśnie tego pakietu parametrów jest większy od zera. Jeżeli tak, to będziemy wywoływali w pseudorekurencyjny sposób funkcję findMaxElement, podając u i znowu wywołując findMaxa.
W ten sposób będziemy w tym find max element rozbijali kolejny pakiet na coraz mniejsze kawałki, aż w końcu dojdziemy do momentu, gdzie dojdziemy do takiego rozbicia, że będziemy mieli tylko dwa elementy. Jak już będziemy mieć dwa elementy, to ten find max element zwróci większy z nich, a później no, podczas wywoływania powrotnego wszystkich tych find max elementów będziemy za każdym razem dostawać kolejne porównania elementów z naszego pakietu i na tej podstawie dostaniemy maksymalny element. Tak, wiem, istnieją gotowe sposoby, żeby sobie radzić z tego typu problemem, ale pamiętajcie, to jest tylko przykład poglądowy, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób tą funkcję szablonową możemy pisać i jak ją wykorzystywać. Oczywiście, jeżeli chodzi o samo wywołanie, to mam tu dwie wersje, zarówno z liczbami, jak i z napisami i zauważmy, że no, wszystko zadziała nam za chwilę dobrze. Odpalmy ten kawałek kodu i faktycznie wśród liczb czterdzieści pięć wygrywa ten konkurs porównywania, która z tych liczb jest największa i również w przypadku napisów imię Iza jest zdecydowanie najdalej w alfabecie. Jeżeli chodzi o ten przykład, to koniec. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego, w jaki sposób posługiwać się takim właśnie szablonem funkcji, serdecznie zapraszam na moje szkolenia, gdzie na pewno jeszcze będziemy ten temat rozjaśniać. I tak jak już mówiłem na poprzednim nagraniu, tak i tutaj powiem, że będziemy jeszcze pokazywać sobie nowsze podejścia, które pozwolą jeszcze wygodniej wyłuskiwać kolejne elementy pakietu funkcji szablonowej. Jeżeli chodzi o to, o, to, o ten temat, o, o ten przykład, to tyle na teraz. Wielkie dzięki i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.